Yy, mam na imię Miriam Puma i posłuchajcie, co mam wam do powiedzenia. Psalm pierwszy. Szczęśliwy mąż, który nie idzie za radą bezbożnych, ani nie stoi na drodze grzeszników, ani nie zasiada w gronie szyderców, lecz ma upodobanie w zakonie Pana i zakon jego jest rozważany dniem i nocą. Będzie on jak drzewo zasadzone nad strumieniami wód, wydający swój owoc we właściwym czasie, którego liść nie więdnie, a wszystko, co uczyni, powiedzie się. Nie tak jest z bezbożnymi, są bowiem oni jak plewa, którą wiatr roznosi. Przeto nie ostoją się bezbożni na sądzie, ani grzesznicy w zgromadzeniu sprawiedliwych. Gdyż Pan troszczy się o drogę sprawiedliwych, droga zaś bezbożnych wiedzie donikąd. Psalm piętnasty. Panie, kto przebywać będzie w namiocie Twoim? Kto zamieszka na Twej górze świętej? Ten, kto żyje nienagannie i pełni to, co prawe, i mówi prawdę w sercu swoim, nie obmawia językiem swoim, nie czyni zła bliźniemu swemu, ani nie zniewala sąsiada swego. Sam czuje się zgardzony i niegodny, a czci tych, którzy boją się Pana. Choćby złożył przysięgę na własną szkodę, nie zmieni jej. Pieniędzy swych nie pożycza na lichwę, nie daje się przekupić przeciw niewinnemu. Kto tak czyni, nie zachwieje się nigdy. Psalm setny. Wykrzykuj Panu cała ziemio, służcie Panu z radością, przychodźcie przed obliczem Jego z weselem. Wiedzcie, że Pan jest Bogiem, On nas uczynił i do Niego należymy. Myśmy ludem Jego i trzodą pastwiska Jego. Wyjście bramą Jego z dziękczynieniem i przedsionki Jego z pieśnią chwały. Błogosławcie Go, wysławiajcie imieniu Jego, albowiem dobry jest Pan, na wieki trwa łaska Jego, a wierność Jego z pokolenia w pokolenie. Psalm sto dwadzieścia jeden. Oczy moje wznoszę ku górom, skąd nadejdzie mi pomoc? Pomoc moja jest od Pana, który uczynił niebo i ziemię. Niechaj nie da się potknąć Twej nodze, niech nie drzemie stróż Twój. Oto nie drzemie, ani nie zasypia stróż Izraela. Pan stróżem Twoim, Pan cieniem Twoim po prawicy Twojej. Słońce nie będzie Ci razić za dnia, ani księżyc w nocy. Pasterz, pasterz będzie Ciebie od wszelkiego zła. Pasterz będzie duszy Twoje. Pasterz, pa, pasterz będzie wejście i wyjście Twoje, teraz i na wieki. Psalm sto dwadzieścia siedem. Jeśli Pan domu nie zbuduje, próżno trudzą się ci, którzy go budują. Jeśli Pan nie strzeże miasta, daremnie czuwa stróż. Daremnie wcześnie rano wstajecie i późno się kładziecie, spożywając chleb w troskach. Wszak on i we śnie Darza umiłowanego swego. Oto dzieci są darem Pana, podarunkiem jest owoc łona. Niczym strzały w ręku wojownika, tym synowie zrodzeni za nimi. Błogo mężowi, który napełni nimi swój kołczan, nie zawiedzie się, gdy będzie się sprawiać do swoich przyjaciół i wiary. Psalm sto trzydzieści trzy. O jak dobrze i miło, gdy bracia w zgodzie mieszkają. Jest jak cenny olejek na głowie, który spływa na brodę, na brodę Arona, sięgający brzegu jego szaty. Jest jak rosa Hermonu, który spływa na górę Syjonu. Tam bowiem Pan zsyła błogosławieństwa Boże, życie na wieki wieczne. Albowiem mowa o krzyżu jest głupstwem dla tych, którzy giną, natomiast dla nas, którzy dostępujemy zbawienia, jest mocą Bożą.